O, dojechaliśmy. Teresa, trzymaj mnie tutaj tą mapę i tłumacz, jak ja mam jechać. Matko Boska, jakie to wszystko wysokie. To ja myślałem, że nasz wieżowiec jest duży. Andrzej, na drogę patrz. O, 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 patrz go jak jedziesz, wariat. Krawaciarz jeb... Andrzej, w lewo teraz. My jedziemy najpierw do Łazienek czy Wilanów? Ja chcę do łazienki, już nie mogę wytrzymać, mamo! Na Okęcie najpierw, ja chcę zobaczyć, jak samoloty startują. Yy, zrobisz mi zdjęcie, to w robocie powiem, że leciałam. O, patrz, Pałac Kultury. No, yy, Andrzej, zatrzymaj się, tu zdjęcie sobie zrobimy. Teresa, nam kliszy nie starczy na te wszystkie twoje zdjęcia. Dwie trzydziestki szóstki kupiłam. Ja chcę do McDonalda. Gdzie? No, taka restauracja. Tam można zjeść yy, na przykład, o, hamburgera. Taką kanapkę. No to przecież my mamy kanapki, no, z paprykarzem, z pasztetem narobiłam. Zaraz się tutaj zatrzymamy, gdzieś to y, zjemy. Herbata jeszcze ciepła w termosie jest. Nie chcę. Choroba, patrz, no nie ma tu gdzie zaparkować. Dobra, za tym polonezem stanę. Albo tu, o, na trawniku. No wiesz, no nie ma się co dziwić, stolica to dużo aut. Ale ja ci powiem, że maluchów to ja tu nie widzę. Same polonezy i duże Fiaty. No, Warszawka. <laughs>